Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne strzelce, moi drodzy, horoskop na czerwiec, horoskop miesięczny. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, na co zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu. Taka ogólna prognoza energetyczna. W pierwszej kolejności oczywiście witam moich stałych widzów, subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie, że mnie oglądacie i witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, oczywiście będzie mi miło, jeśli zostawicie po sobie jakikolwiek ślad Waszej obecności. Dobra, kochani, nie gadamy, zaczynamy. Podglądamy, moi drodzy, takie podstawowe energie tego miesiąca. Na co szczególnie zwrócić szczególną uwagę, jak tutaj sobie poradzić z ewentualnymi energiami i oczywiście pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, bierzcie tylko to, co się zgadza, całą resztę odrzucajcie. Także strzelec zodiakalny, czerwiec 2024, podstawowe energie tego miesiąca dla Was. Zaglądamy. Ok, Wasze wyzwanie osobiste, też aura, klimat tego miesiąca, praca i finanse, sprawy miłosne, co miłego się może wydarzyć, a na co szczególnie uważać w tym miesiącu. I jeszcze karta rada, dodatkowy przekaz, który odsłonimy na koniec. Na razie lecimy do przekazu ogólnego. Strzelcu. Strzelec mi się pokazuje w tym miesiącu czerwcu, jakby był obrażony na cały świat. No, z tą energią główną. No i kochani, wyzwanie dla Was takie osobiste, no to przede wszystkim walczyć, nie? Walczyć z tym dosłownie dziadostwem, z tą handrą, z tym takim niezadowoleniem, z czarnymi myślami, nie wiem, z zamartwianiem się drobiazgami, taką ogólną niechęcią do działania. No, to jest taka energia, kochani. Bo wiecie, jak to jest, nie? Takie podejście troszeczkę takie właśnie, nic mi się nie chce, nic mi się nie podoba, a ja nie wierzę w lepsze jutro, a w sumie to życie moje jest nudne, a nie tak jakoś tak szaro, buro i ponuro. Może zatruwać życie zarówno Wam, jak i ludziom wokół. To jest taka energia, kochani, wyszukiwania problemów na siłę. Więc i takiego użalania się nad sobą, nie? I słuchajcie, przy tej energii, ta energia wcale nie jest taka zła, jaka się wydaje. To ogólnie jest energia, która pokazuje, że są szanse, pokazuje, że są możliwości, pokazuje, że świat chce dać coś dobrego, tak, Strzelczykowi, ale co? Ale Strzelczyk może po prostu w całym tym swoim niechciejstwie, w tym takim marudnym nastawieniu tego nie dostrzegać. Także Strzelczyki, słuchajcie, sytuacja jest dobra, tylko niedobra jest wasza postawa w tym miesiącu, w czerwcu. Także pracujcie przede wszystkim nad realną oceną rzeczywistości, nad realną oceną świata i tego, co się wokół Was dzieje, tak? Tak, więc wyzwanie takie, no nie lada wyzwanie, bo wiecie, często jest tak, że my wpadamy w takie okresy takiego marazmu, takiej niechęci, takiej rezygnacji, tak? I to bardzo często bierze nad nami górę, ale dla Was takie wyzwanie to nie pozwolić, żeby ta apatia wzięła właśnie nad Wami górę. Tym bardziej ja się patrzę na pracę i od razu przechodzę do pracy, kochani. Zobaczcie, szczególnie w pracy, to tu jest dosłownie wygońcie z głowy te wszystkie czarne chmury, bo dosłownie zasłonią Wam to słońce, które tutaj macie w pracy, kochani. A wiecie, co oznacza słońce w pracy, w finansach? Wiecie? To jest po prostu ogólne powodzenie. To jest zwiastun, kochani, takiego, wiecie, rozkwitu zawodowego, nie wiem, postępu kariery, sukcesów wszelkiego rodzaju, awansów, inwestycji takich naprawdę korzystnych, no biznesy też takie korzystne, kreatywne pomysły, samorealizacja, no nie wiem, co Wam jeszcze powiedzieć, obiecujące kontakty. No słuchajcie, jak zabraknie Wam jasności głowy, to te wszystkie możliwości po prostu przejdą bokiem, nie? A Wy chyba tego nie chcecie. Chyba Wy tego nie chcecie, więc uważajcie na to. No chyba że jest gdzieś jakiś strzelec, który jest u szczytu kariery, który już osiągnął to, co mógł osiągnąć i tak świeci, błyszczy dosłownie na rynku zawodowym, ale nie potrafi się z tego cieszyć. No to też nad tym pracować, tak? Bo po prostu nie pomniejszać tej wartości swojej, moi drodzy. Bardzo fajna energia, kochani, do Was idzie, tylko że strzelec, no będąc takim trochę taką marutką, no, <laughs> niekontrolowaną, może pomniejszyć właśnie swoje sukcesy, ewentualnie może nie zauważyć tych szans, które tutaj idą, które chcą przyjść. To naprawdę dosłownie będą świecić, oświecać Waszą drogę zawodową. Także miejcie naprawdę otwarte oczy, uszy. No, nie zamykajcie się przede wszystkim w sobie. Nie zamykajcie się, kochani, w sobie, bo nikt Was nie zauważy. Ja bym tak to powiedziała. Warto otworzyć oczy i nie unikać przede wszystkim ludzi, wiecie? Nie unikać spotkań, czy to biznesowych, czy jakichkolwiek towarzyskich, integracyjnych, nieważne, ale takie spotkania właśnie, bo Wy, słuchajcie, na tych spotkaniach możecie kogoś spotkać. Jakiegoś, nie wiem, zwierzchnika, jakiegoś doradcy, no ale jak będzie strzelec miał skulone uszy, tak, no to kto Was zauważy, kto Was będzie chciał zaprosić do jakiegoś projektu, kto Wam będzie chciał zaproponować jakieś dodatkowe zajęcie, kto Wam będzie chciał zaproponować awans czy podwyżkę, jeśli strzelec będzie siedział i będzie co robił, tylko narzekał. Także strzelcu, mój drogi, w tym miesiącu, w czerwcu, ty nie marudź, nie narzekaj, nie doszukuj się problemów, nie dziel włosa na czworo, tylko więcej takiej otwartości. To jest wyzwanie, nie lada wyzwanie, bo bardzo często czasami walczyć z tymi takimi czarnymi myślami, ale No w pracy to jest przede wszystkim. W pracy przede wszystkim nie pozwólcie na to, żeby ta apatia wzięła górę, bo po prostu nikt Was nie zauważy, a to słońce naprawdę zwiastuje dużo takich pomysłów. Więcej wiary w siebie przede wszystkim. Mam wrażenie i będzie ok. Myślę, że nie ma tutaj co dokładać dodatkowej karty, tak? No słońce mówi samo za siebie, jest możliwość rozwoju, jest możliwość awansu, jest możliwość pozyskania dobrych zwierzchników, znajomości, tylko trzeba być po prostu otwartym na te propozycje i nie marudzić, że to nie fajne, tam to nieciekawe, tylko warto po prostu sprawdzić. Także miejcie to na uwadze. Dobra, kochani, ja tak przyspieszam troszkę, bo nie wiem, czy wyłapaliście to, troszeczkę struny głosowe zaczynają mi szwankować, a jeszcze sporo znaków przede mną do czytania na ten miesiąc, więc tak przyspieszam, żeby nie stracić głosu. <clears throat> Dobrze, miłość, kochani. <clears throat> I powiem tak. Ja to czuję, teraz tak patrząc na tą miłość, że chyba nie jeden strzelec to naprawdę będzie miał się ochotę dosłownie w tym czerwcu zapaść pod ziemię. Zwłaszcza single, kochani. Ci z wyboru. Mówię o singlach z wyboru, bo to jest przy tej energii pokazane, że potrzebujecie samotności albo szczególnie odczujecie właśnie tą potrzebę, żeby pobyć w takiej izolacji troszeczkę od ludzi. No tak generalnie to mam wrażenie, że ludzie to Was będą nieźle irytować i drażnić. Więc jeśli będziecie mieli takie odczucia, teraz mówię do zdeklarowanych singli, kochani, jeśli będziecie mieli takie odczucia, to może faktycznie dobrze zrobić sobie przerwę w tym miesiącu z tą energią pustelnika i jeśli nie jesteście duszą towarzystwa, to oczywiście nie być tą duszą towarzystwa na siłę, no bo wiadomo, jeżeli potrzebujemy samotności, a na siłę będziemy wychodzić do ludzi, no to nie będziemy przyciągać takich osób, jakie byśmy chcieli przyciągać, tak? Także miejcie to na uwadze. Gdzieś jest, kochani, jeszcze jakiś strzelec, mam wrażenie, też singiel, który może nie jest singlem z wyboru, ale ma do przepracowania jakieś emocje. Być może po jakimś związku, tak, który się niedawno zakończył. Jeśli są do przepracowania jakieś emocje, to oczywiście lepiej wtedy faktycznie może nie tyle zamknąć się w domu, ale nie zawierać na siłę nowych znajomości, tylko faktycznie przepracować to, co jest do przepracowania, tak? Za chwileczkę sobie dopowiemy tą energię, czuję, że muszę, ale jeszcze dla związków, tak? Jeśli chodzi o związki, to moi drodzy, z tą energią mam dwie opcje. Ale sobie oczywiście tutaj dołożymy kartę i sobie dopowiemy. Pierwsza opcja, kochani, na ten miesiąc w miłości jest taka, że przynajmniej jedno w jakiejś relacji się wycofuje, tak? Wycofuje się, zamyka się w sobie, tłumi te emocje, coś tam przeżywa po cichu, tak? I coś czuje, że może to być strzelec właśnie z tą energią tutaj, że jestem wycofany albo coś mi się nie podoba w związku i muszę to przemyśleć. No chyba że macie zodiakalną pannę, to może być panna. Ale kochani, druga opcja jest taka, że między partnerami jest jakaś przepaść.
Wiecie? Przepaść, która powoduje jakąś ciszę między Wami, tak? Może to być przepaść uczuciowa, może to być przepaść emocjonalna, jakaś światopoglądowa, zwłaszcza jeśli są relacje z dużą różnicą wieku, tak? No jakaś taka cisza, przepaść, która dosłownie nie dość, że przepaść, to jeszcze zbudowała pewien mur między partnerami, albo ten mur powstanie, tak? Wiecie, na zasadzie żyjemy razem, ale jednak osobno, tak? I w sumie tu jest takie właśnie poczucie, albo ktoś czuje się osamotniony w związku. Też mogą być takie odczucia. Dopowiedzmy sobie, kochani, tą energię. Dopowiedzmy sobie tą energię. Chociaż wiecie, ona nie jest zła sama w sobie, bo bardzo często jednak taka cisza, taka przerwa, takie wycofanie się nie jest takie, wiecie, złe, ale dopowiedzmy sobie dokładnie, czym może być spowodowana lub ewentualnie jak sobie z tym poradzić, tak? Czuję, że muszę tutaj dołożyć dodatkową kartę dla Was. No, nie chciała mi wyjść. <clears throat> Dobra. <clears throat> Przepraszam, kochani. Dobra. Czwórka mieczy. Przerwa, kochani. To jest przerwa. Także single, dobra, single, którzy mają coś do przemyślenia, do przepracowania emocji i single, które chcą być singlami, bo nie czują się duszami towarzystwa, a faktycznie, słuchajcie, zrobić sobie przerwę, nie wchodzić tak na siłę w nowe relacje, zadbać po prostu o tą ciszę, o tą taką, wiecie, dobrą samotność, która przynosi ukojenie. Ja to tak lubię nazywać, więc uważajcie też, żeby tu tak na siłę nie wchodzić. Ale też na odwrót, kochani, też na odwrót dla singli, którzy jednak nie chcą tej samotności, nie chcą tej izolacji, możecie spotkać się z taką osobą, która może i intrygująca, tak, bo taka owiana taką tajemnicą, ale bardzo niedostępna i raczej ciężko będzie ją przekonać, żeby przerwała ten swój stan singielstwa. Także też trzeba być na to gotowym. A związki, kochani, to powiem tak. Tu może nie chodzi o ten mur, o którym mówiłam wcześniej, między partnerami, nie? Tu raczej bym powiedziała, że konieczność w tym miesiącu pokazuje mi się zadbania, wiecie, o przestrzeń dla siebie. Może trzeba coś przemyśleć, może jakaś też krótka separacja, albo po prostu taka przestrzeń dla siebie, dla partnera. I nie wiem, czy to takie swoje zajęcia po prostu, żeby się zająć sobą, swoim hobby, czy na pewne przemyślenia, ale słuchajcie, czasem taka przestrzeń w związku osobista, tak, i możliwość właśnie uciekania do tej swojej przestrzeni robi więcej dobrego niż taka nadmierna bliskość na siłę. Także myślę, że tutaj te energie chcą zwrócić uwagę właśnie na to, żeby zadbać o więcej przestrzeni dla siebie czy dla partnera, tak? A ewentualnie zrobić sobie jakąś przerwę od tych, wiecie, czułości, namiętności, bo tym też można się dosłownie przesycić, tak? Także weźcie sobie to pod uwagę. Taka cisza tutaj w eterze jest, ale chyba konieczna dla niektórych z Was. Taka mała przerwa w miłości albo w dostawie właśnie takich miłosnych emocji. Dobra, lecimy dalej, kochani, żebym ja głosu nie straciła. Co miłego? <clears throat> Co miłego? Strzelcu, miłe będzie to, coś teraz czuję, że Wam się uda jednak tutaj pokonać tą handrę, pokonać to złe nastawienie, wiecie, mam nadzieję, to może być zaskoczenie. Dobrze, że tutaj karty przynajmniej Wam zwracają na to uwagę, prawda? Słuchajcie, ta Wasza otwarta głowa może być dla Was zaskoczeniem, tak? Pod warunkiem, że Wy się nie poddacie tym czarnym myślom, które się tu pokazują. Więc słuchajcie, paź mieczy to jest taka fajna energia. Ona właśnie przy zachowaniu takiej jasności umysłu, wiary, że jesteśmy w stanie, tak, ogarnąć to wszystko i zapanować nad tymi negatywnymi myślami, to ta energia niemal zwiastuje, że uda Wam się wyłapać świetne okazje i bardzo się cieszę, aż poczułam ulgę, zwłaszcza tutaj w pracy, te świetne okazje zawodowe, tak? Więc pomimo tego złego nastawienia jednak się uda, więc spokojnie. Już teraz jestem spokojna o Was, tak? Także warto, kochani, słuchać, tak? W tym miesiącu. Słuchać innych ludzi, obserwować, co się dzieje wokół, nie wiem, wyciągać wnioski. Postawić też w tym miesiącu warto na komunikację. Bardzo dobra informacja dla tych strzelców, gdzie są jakieś konflikty istniejące. Idealny czas, że wy się skomunikujecie z tymi skonfliktowanymi osobami i wyjaśnicie te wasze nieporozumienia, tak? Fajnie. I tutaj też rada mówić jasno, otwarcie, szczerze, nie ubierać tam tych słów i tych wyjaśnień w piękne, kolorowe słówka, tylko być po prostu takim naprawdę komunikatywnym, szczerym. Tak samo, moi drodzy, wszelkie rozmowy rekrutacyjne, wszelkie rozmowy biznesowe, niech naprawdę będą takimi rozmowami, gdzie będziecie po prostu wyciągać jak najwięcej informacji na temat tych projektów, na temat tych ofert, tak? Także słuchajcie, ja to powiem tak, strzelec ogólnie jest, wiem, kolokwialnie ja to nazwę, ale no wiecie, <laughs> to tak jest. No prawie się zapowietrzyłam z tego wszystkiego. Strzelec jest mocny w gębie, tak? Strzelec ma gadane, o, może to lepiej brzmi, więc w tym miesiącu to pozytywne zaskoczenie może być, że to wasze gadane będzie wyjątkowo skuteczne, tak? Więc weźcie sobie to pod uwagę, także fajnie.
Ale komunikacja właśnie i to Wasze gadane, to będzie takie zaskoczenie, które <clears throat> pomoże Wam się dosłownie skomunikować z otoczeniem. <clears throat> Przepraszam najmocniej, widzicie, tracę głos. Musiałam chwilę przerwy zrobić. <laughs> Dobra, słuchajcie, na czym to ja skończyłam? Właśnie ta komunikacja, tak? Pomoże Wam się skontaktować ogólnie z otoczeniem, skontaktować z samym sobą, żeby nie marudzić, żeby nie narzekać, tak? I też właśnie ona przyniesie rozwiązanie wielu problemów, wielu niesnasek, tak? Konfliktów, albo nawet zapobiegnie niektórym właśnie konfliktom czy niesnaskom. Także fajnie. To jest, kochani, też karta takich dobrych wieści, dobrych informacji, które do Was docierają, tak? Dotyczących pracy, tak? To jest też energia, która mówi o podpisywaniu wszelkich umów, wszelkich dokumentów, a ponieważ jest na pozytywnej pozycji, to mówi, że te dokumenty, te umowy będą jak najbardziej pozytywne. Wygrane dyskusje, wygrane rozmowy, konkursy recytatorskie, jeśli ktoś ma taki konkurs, kochani, także warto monitorować dosłownie rynek pracy, swoje relacje z innymi ludźmi, siebie również przede wszystkim, żeby tutaj te czarne myśli nie zawładnęły Wami i naprawdę dostrzeżecie więcej pozytywów właśnie tam, dzięki rozmowom, dzięki otwartej głowie. Także niech to się dzieje, niech to się dzieje, bo nie chciałabym, żeby strzelec stracił te okazje, które do Was idą. Dobra, kochani, na co uważać? No więc moi drodzy, rozproszona uwaga. To jest to, na co uważać. I wiecie, w takim rozproszeniu możecie wynajdywać właśnie te problemy, których tak naprawdę nie ma. Powiem w ten sposób, których tak naprawdę nie mam. Takie, wiecie, jak to jest czasami, wiecie? Tu się dzieje, tam się dzieje, tam trzeba coś zrobić i tacy jesteśmy czasami przytłoczeni, nie? Nadmiarem wydarzeń, nadmiarem informacji, nadmiarem propozycji i troszeczkę zaczynamy się gubić, tak motać, nie? I łatwo wtedy popaść właśnie w takie troszkę tego za dużo, troszkę mi się już nie chce, troszkę już bym chciała odpocząć i słuchajcie, na to uważajcie właśnie, bo tu się będzie sporo działo w tym miesiącu u Was i warto by było jednak kontrolować cały czas swoje myśli, tak?
I przyjąć te wydarzenia, tak, być może nawet zmienne, niekiedy wykluczające siebie nawzajem, przyjąć jako coś, co się dzieje i co można właśnie przerobić na coś dobrego, a nie na to, że za dużo się dzieje i ja sobie po prostu idę się poddam, tak? Naprawdę pracujcie, strzelczyki, nad tym, bo tutaj naprawdę to wasze zwątpienie, ten wasz marazm może zablokować Wam drogę, no naprawdę lepszego jutra, dosłownie, tak? Także działajcie ostrożnie i nie poddawajcie się przede wszystkim, wiecie, w takich pierwszych trudnościach, komplikacjach. No, trudności, komplikacje, przeszkadzajki to jest wpisane w nasze ludzkie życie i czasami właśnie też to jest taka próba, czy damy sobie radę, a strzelec da sobie radę. Ja czuję, że sobie da radę z tym wszystkim strzelec, tak? Także miejcie tutaj cały czas dosłownie rękę na pulsie, nie? Żeby się tutaj nie zagubić myślowo, zwłaszcza w całym tym miesiącu i wydarzeniach, które się tu szykują. No. Pamiętajcie, strzelczyki, pamiętajcie, ogólne energie są sprzyjające dla Was, tak? Więc niech chwilowe te tarapatki czy chwilowe zwątpienia nie spychają Was z tej słusznej drogi, po której idziecie. Także miejcie to na uwadze. Także strzelczyku, nie marudź, nie płacz, nie narzekaj, tylko otwieraj głowę i będzie Ci dane. I będzie Ci dane w tym miesiącu. Dobrze, kochani, jeszcze dla Was rada na ten miesiąc, tak? O proszę. No proszę, zobaczcie, Wasza karta. Dla mnie król buław jest właśnie z takim zodiakalnym strzelcem w strzelcu, więc strzelcu, uwierz w siebie w tym miesiącu, tak? I idź do przodu. Idź do przodu, postaw na siebie. Przede wszystkim to jest taka rada dla Was, strzelczyki, żebyście nie minimalizowali w tym miesiącu swojej wartości. Nie pomniejszali też tego, co już macie, wartości tego, co już macie, co już Wam się udało osiągnąć, bo Wy macie tą swoją wartość i te czarne myśli mogą tą Waszą wartość lekko pomniejszać, a to nie ma sensu. W tym miesiącu warto w siebie uwierzyć, warto otworzyć głowę i iść w zaparte, dosłownie. Taki, wiecie, odwaga, hart ducha, siła woli, tak? Dzięki temu nie dość, że dostrzeżecie nowe możliwości, zapobiegniecie niektórym problemom, to jeszcze powiększycie swoją wartość i swoje dobra, które już macie. Także idźcie w zaparte, uwierzcie w siebie w tym miesiącu i postarajcie się panować nad wszelkimi czarnymi chmurami nad waszą głową. Ich tam nie ma, pamiętajcie, one są tylko w waszych głowach. Także strzelczyki, życzę Wam oczywiście powodzenia, życzę Wam pozytywnego nastawienia jak najwięcej i walczcie, walczcie z tymi negatywnymi myślami, które mogą troszkę próbować Wami zawładnąć. Oby się to nie stało. Także życzę Wam pięknego, cudownego miesiąca, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!